Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj znowu pół dnia zmarnowałem z tym samochodem. Pojechałem zrobić te klocki. Okazało się, że wszystkie cztery rodzaje, co zamówili, nie pasują, ale wzięli już wymiary. Może jutro się uda zrobić. No ale to mniejsza z tym. Teraz trzeba się wziąć za robotę. Na szczęście paczki do mnie dotarły. I takie duże poidło tam stoi. Zaraz będziemy to montować, bo to nie takie proste jak te zwykłe skręcane. 18 litrów aż. Kupiłem to z myślą o tym. O, patrzcie, idzie kulawiec. Coraz lepiej idzie. Z myślą o tym, że jak pojadę do roboty na cały dzień, 12 godzin, teraz gorąco, kury dużo piją, żeby miały zapas, bo takie miseczki to zaraz poprzewalają i tam już o 10, 12 nie będą miały. A ta pannica jutro ma termin na klucie kurczaków. Zobaczymy, czy coś się wykluje, bo tutaj większość jajek to sąsiad przyniósł od jakichś tam ozdobnych. No i nie wiemy, czy zalężone, czy nie. Jakby były jajka tutaj ode mnie, no to by było wiadomo, u mnie jest ponad 90% zalężenia. Ale te to się okaże. Na razie nie słychać żadnego kurczaczka, a dzisiaj już takie pierwsze powinny się pojawiać dzień przed terminem. No, zobaczymy, zobaczymy. No ona tutaj siedzi, czasami schodzi, więc może będzie troszkę dłużej niż w inkubatorze. Malutka zeszła z jajek, pojeść, popić, przewiewa sobie piórka i głośno krzyczy. Dobra, nie straszę tutaj już tych kurek, nie kręcę się, tylko zajrzymy do tych. Macie jeszcze paszę? Dzisiaj przyszła, mają. Niech mają, potem im się pouzupełnia. Lecimy skręcać te poidło dla kur stojące, które docelowo tutaj będzie. Docelowo to może je powieszę nawet, bo to zawsze lepiej jak wisi, się mniej marnuje, mniej zabrudzają. Tylko niech tam ta kwoka się okwoczy, to z tą budą się zrobi porządek jakiś. Dobra, lecimy. Edziu pomoże, co? Edziu, pomożesz? No ja myślę, że pomożesz. Zamkniemy furtkę na ten super zamek, który tutaj zamontowałem. Może nie jest jakiś luks, ale spełnia swoje zadanie. Wiatr nie otwiera ani tu, ani bramy. Kojec też się nie otwiera. Chyba. Bo nie wiem, a było, a rano Edek, bo kurier przyjeżdżał. Ale to chwilę był. Dobra, montujemy. Nie ma co przedłużać, robota czeka. Na całe szczęście dali instrukcję, to jakoś się może połapie. Nie, Edziu? Byś pomógł, a nie tylko przeszkadzasz. Czekaj, ja tu muszę sięgnąć. Dobra, mamy nóżki. Tu jakieś wkręty jeszcze gdzieś powinny być. Ale tu nie widzę, tu nie widzę. Może gdzieś w tym zostały. A tu są w środku, w tym. Dobra, to robimy. To będzie od tych nóg. To gdzieś tutaj sobie to podstawimy. Weźmiemy te nogi. Dobra, noga wygląda tak. To pewnie musi wchodzić tu, nie ma innego wyjścia. Tu w te trafić i tu wkręciki zaraz zamontujemy. No to mamy wkręciki. To pewnie tu. No i kręcimy.
I przykręcone. Nawet stabilnie to wygląda. Przed tym to widzę, że przepłuczę, bo tu jakieś opiłki zostały. Ale stabilnie stoi. No i zaraz zobaczymy, co w tej instrukcji dalej tu mi powypisywali. Dobra. Co tu potrzeba? Takie małe coś trzeba tu wstawić. Tu mam te elementa wszystkie. Zaraz to tutaj wysypiemy. No, coś tam wpadło. Jest. Dobra. Gdzie ta instrukcja? Już mi wszystko ucieka. Tak to ma wyglądać. Dobra, tutaj takie małe coś. To chyba to będzie. I co, że to od góry? No chyba tak. Trzeba to tu wkręcić. Coś tam pomieszane chyba w tej instrukcji, albo ja pomieszałem. Ale chyba trzeba zrobić trochę inną kolejność. To musi od dołu w liść, o tutaj. O, w tę dziurę. I teraz to się przykręci. No chyba tak to ma być. Nie wygląda to najgorzej. I co teraz? Już przykrywka od góry? Czy tu coś jeszcze jest? Bo tu mi takie coś zostało. No to chyba miało być tam. Ojejku, i znowu muszę to rozkręcać. No i dobra, złożone w trochę innej kolejności niż ta instrukcja tu opowiadała. Ale żadne elementy mi nie zostały. Może będzie git. Zrobimy próbne zalanie, zobaczymy, czy to spełnia swoją rolę. No to zalewamy. No już myślałem, że woda nie leci, ale pomału się tutaj napełnia przez oto to. Edziu, zaciekawiony. Tą pierwszą wodę i tak wyleję, żeby to się tam przepłukało, ale nie wygląda to źle. Poidło zalane. Jeszcze tylko przykrywkę założę. Nie bójcie się kurki. I co, działa? Pijecie sobie, nie wylewa się woda. No piją sobie, woda się nie wylewa. Tutaj postawiłem, żeby w cieniu było, bo to niedobrze, żeby na słońcu. W przyszłości to jak mówię, tutaj chcę przedłużyć ten daszek i tu im zrobić taki zakątek. I tam ten piach do kąpania się i poidło i karmidło. No ale no na razie dobrze to wygląda, piją sobie elegancko. Tutaj nalałem całą konewkę. To jest ze 14 litrów konewka chyba. Patrzcie, jeszcze jest miejsca, powinno im to starczyć na długo. Zobaczymy, czy się nie będzie zacinało. Najważniejsze, że woda się nie wylewa, tak starałem się w miarę to na równym ułożyć. Jak tam smakuje woda z nowego? Umyłem przed chwilą, wodą przepłukałem i powinno być dobrze. To nie są tanie rzeczy, prawie stówę takie poidło kosztuje. No ale jak zaleję całe, to powinno im już na dzień starczyć, do tego tam i w miseczki im dam i jeszcze mają poidło w środku, ale takie małe, 5 litrów to na krótko starcza. No ale to już powinno na dłużej.
O, nawet kulawiec przyszedł się napić. Jak tam ci idzie chodzenie? No z dnia na dzień jest lepiej. Szo, jak sobie śmiga. Trochę śmiesznie chodzi, ale jest poprawa. Postało chwilę i coś jest nie tak, bo się przelewa, mimo że równo stoi. No, wylewa się. Niestety, opatrzcie. Ten pływaczek chyba źle tam zrobiłem w środku, ten, który jest o, tam pod tym po prawej. Dobra, wyleję wodę i spróbuję to nareperować jakoś. Wiecie co? Chyba te ustrojstwo nie tą stroną wsadziłem, bo wydaje mi się teraz, że to powinno być tak, jak woda dopłynie, to to wypchnie i zablokuje. A ja wsadziłem to na odwrót. O tak. No to rzeczywiście bez sensu i się ciągle leje. Więc mam nadzieję, że to to. To skręcam jeszcze raz i zobaczymy, czy to o to chodziło. Kurka, w drugą. Już tu wylazła jakaś. Ale przychodzą pod furtkę i czekają, aż im otworzę. No dobra, i co? Nalewa się ta woda? Nalewać się nalewa. Zobaczymy, czy się nie przelewa. Damy pokrywkę i zaraz się okaże. No i w końcu chyba jest dobrze, bo już się nie przelewa, tak z pół godzinki odczekałem, a jeszcze do rantów trochę brakuje. Kurki piją. W środku jest tak mniej jak pół zbiornika. Ciekawe, czy jak więcej naleję, to się nie będzie przelewało. Trzeba sprawdzić, no bo zaraz do roboty będzie trzeba jechać na dniówkę, to dobrze, żeby miały na cały dzień. To lecę, jeszcze konewkę wleję. To teraz jest prawie pełne, no i zobaczymy, czy się wylewa, czy się nie wylewa. No już skręciłem to już najmocniej jak się dało. No już więcej to nie wiem, co mam zrobić, ale wydaje mi się, że poziom się nie podnosi. Jest tak poniżej rantów kawałek, czyli chyba tak jak powinno być. No i znowu minęło z pół godzinki, no i nie wygląda to źle, bo trzyma się. Widzę, że nie jest idealnie równo, tu jest trochę wyżej, tam niżej, ale trzyma się w tym zbiorniczku, jak powinno być. No i dobra, to chyba zamontowane tak jak trzeba. Nie kurki? Macie nową atrakcję, teraz wam wody nie zbraknie, nawet jak na cały dzień do roboty pojadę. Dzisiaj gorąco, to patrzcie, jak się kurki w cieniu chowają. Muszę coś tu pomyśleć, jakieś krzaki poposadzać, żeby właśnie cień im dawały. Parę drzewek już jest, ale zanim to urośnie jakieś krzaki, to chyba szybciej myślałem o bzie. Muszę poczytać, czy tam bez im nie szkodzi, ale chyba nie. Takie parę krzaczków bzu, bez to się zawsze też do czegoś przyda. Parę krzaczków czegoś innego, a tutaj jaka sytuacja, proszę bardzo. Razem po podwórku chodzą. Edek dognał perełkę. I co teraz? A perełka już się nie daje. Nie ucieka. Sobie dworuje z niego.
No zobaczymy. I co? Będzie dobrze? No ona tam pójdzie. Między garażem a kurnikiem jest taka szczelinka, gdzie Edzio nie wejdzie. No i tyle, po zabawie. I a propos tych krzaków jeszcze, jak znacie jakieś, co szybko rosną i tam kurom nie szkodzą, to dajcie znać, to może jeszcze w tym roku by się tutaj udało parę posadzić. Tutaj mi jakieś takie samosieje rosną, dobrze, niech rosną. Tam te drzewka są, tam jest pigwa. To wiadomo, tutaj wszystko trzeba będzie wysprzątać, ale to pomału. I jakieś takie właśnie krzewy, jakieś drzewka może małe, coś co szybko rośnie, żeby im tutaj cień dawało, bo widzicie jak się chowają. A kurki to lubią różne zarośla, żeby tutaj miały gdzie się schować, gdzie posiedzieć, gdzie jakiś chód złapać. To za wszelkie sugestie będę bardzo wdzięczny. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Za dużo się nie zrobiło, tyle co z tym poidłem się powalczyło. No i klocki dzisiaj dobrałem do samochodu. A na następnym trzeba się będzie zająć chyba łataniem wybiegu. I coś pomyślę może z tą budką, bo dzisiaj perełka raz znowu na niej siedziała. Teraz nie wiem, czy stąd widać, ale właśnie wlatują, wylatują te sikorki. Ale może jakąś by to siatką obtoczyć, żeby ta perełka tam nie wchodziła. Zapomyślę. Zobaczymy, czy dalej tam włazi, czy to tylko tak sporadycznie ona sobie siada na tym. Nawet się śmiałem, że ona tam nie rusza tych pisklaków, tylko jakby dzięcioł czy jakaś inna sroka przyleciała, to odgania, bo je chroni. No i może tak to jest, bo perełka zejdzie 3 sekundy i już te ptaszki wlatują z powrotem. No ale na pewno to dla nich jest jakiś stres to. No zastanowię się. Poczytam też wasze komentarze, na pewno ktoś jest, kto tam ma o tym jakieś pojęcie, czy warto to im odgradzać, czy nie warto, ale w sumie na pewno nie zaszkodzi tam jakąś siatką to obłożyć w koło, tak żeby ten kot nie właził, bo perełka perełką, ale może jakiś inny kot przyjść z lasu, na przykład sobowtór perełki, co go straż pożarna z drzewa ściągała i może powybierać, a szkoda by było. No dobra, to na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Na razie, cześć!